Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Jest czwarta nad ranem i zazwyczaj oznaczałoby to bardzo markotnego Dark Archona, ale dziś wyjątkowo mam bardzo dobry humor. Każdy z nas ma chyba jakieś takie wydarzenie, jakiś event, jakiś festiwal, na którym bardzo chciałby być. Przynajmniej raz w życiu chciałoby się coś takiego zobaczyć. Jeżeli chodzi o gierki, to ja mam takie dwa. Jednym jest zdecydowanie E3 w Ameryce, a drugim takim wydarzeniem, o którym marzę, odkąd byłem małym chłopcem, jest QuakeCon. To jest event, który istnieje prawie <laughs> tak długo, jak istnieje moja pasja związana z grami. I gdy pojawiło się zaproszenie od Bethesdy, za które serdecznie dziękuję, na to, żebym mógł zobaczyć europejską wersję QuakeConu, no nie mogłem powiedzieć nie, mimo że zazwyczaj odmawiam wszystkim prośbom pojawienia się na tego typu wydarzeniach. Zazwyczaj po prostu odmawiam. Ale w tym wypadku postanowiłem zrobić mały wyjątek i mam nadzieję, że nie będę zawiedziony. Bethesda nazywa rok 2019 rokiem Dooma i ciężko się z tym nie zgodzić, bo o ile niedługo premierę będzie miał Doom Eternal, tak prawdopodobnie na następnego Quake'a poczekamy jeszcze parę lat. Troszkę dziwne, że pod banderą QuakeConu pojawia się akurat Doom, ale nie jest to oczywiście ewenement. W poprzednich latach w ramach QuakeConu również poświęcano uwagę innym markom Bethesdy i mam nadzieję, że będę miał okazję Dooma Eternal dzisiaj spróbować. Jest grywalny w ramach dnia prasowego i prawdopodobnie jutro podczas dnia otwartego grywalny będzie również i mam nadzieję, będę mógł przekazać wam swoją opinię na ten temat, chociaż słyszałem, że samego gameplayu nie będzie można nagrywać. Co do imprezy, jest zupełnie inna niż się spodziewałem, zdecydowanie inna niż swój amerykański odłam, ten główny QuakeCon, choć o 17 mamy mieć możliwość zobaczenia, co się tam dzieje w ramach transmisji z Ameryki. O ile amerykański QuakeCon to takie wielkie LAN party połączone z, powiedzmy, małym pokazem firmy Bethesda, tak wersja europejska, choć również klimatyczna. Bardzo podoba mi się ta pomarańczowo-czerwona atmosfera wszystkich stanowisk, taka piekielna, mroczna.
To tu zdecydowanie mamy do czynienia bardziej z po prostu pokazem gier różnych marek Bethesdy. Są sekcje dosłownie wszystkiego od Quake Champions po VR, więc można sobie ograć wszystko z pierwszym Doomem, który znajduje się za mną na DOSa na czele. Jest też wersja na Jaguara, PlayStation, Nintendo 64, więc można poznać całą historię Dooma. Bardzo mi się tu podoba. Atmosfera jest naprawdę taka gęsta. Ciekawe, jak to będzie wyglądało jutro, gdy hale wypełnią się ludźmi. Na razie jest u nas jedynie garstka w ramach wczesnego dostępu prasowego, ale atmosfera jest niezła. Dość kameralna jak na wydarzenie tego typu. Nawet małe EA Play europejskie Electronic Arts wydawało się przy nim takie, może nazwijmy to z większym rozmachem, ale mimo to jest w tym jakiś urok. Jest w tym taki urok tych kameralnych eventów dawnych czasów. Choć zdecydowanie jest bardziej komercyjny i zdecydowanie nastawiony na reklamowanie nadchodzących produktów niż lanowe imprezy, z których słynął klasyczny QuakeCon.
Bawię się fantastycznie, jestem wyspany jak nigdy. Myślę, że to jest najlepszy dzień mojego życia.
I już po wszystkim, i nie będzie chyba dla was zbyt dużym zaskoczeniem, jak powiem wam, że najnowszy Doom wygląda i ogrywa się w dużej mierze jak poprzedni Doom, ale, co bardzo mi się spodobało, wprowadzono dużo takich dodatkowych elementów, nie wiem jak to nazwać, gamifikacji, nawiązujących do starych czasów. Na przykład teraz można podnosić w grze dodatkowe życia w postaci wirujących głów głównego bohatera. I po zebraniu takiej głowy dostaje się bonusowe wskrzeszenie po przegranej walce, czyli jeżeli nasze HP-ki spadną do zera, nie musimy cofać się automatycznie do checkpointa, zostajemy dodatkowo wskrzeszeni. Im więcej takich żyć podniesiemy i znajdziemy, są one dość poukrywane, tym więcej szans mamy na ukończenie pojedynków. W wyniku tego miałem wrażenie, że pojedynki były odrobinę trudniejsze, bo trzeba było oczywiście zbalansować fakt, że teraz można częściej umierać i jest to mechanicznie jakoś tam zorganizowane, że można się wskrzeszać limitowaną liczbę razy. Nie jest tego dużo. Ja znalazłem podczas ogrywania dema jedno, może dwa takie życia i wystarczyły mi na przejście całego dema.
Ale rozgrywka bardzo blisko trzyma się schematu jedynki, przynajmniej w trybie singleplayerowym. Do grania miałem demo, na które składały się wycinki poszczególnych elementów gry, tak żebym mógł zapoznać się z różnymi nowymi mechanizmami, takimi jak wspinanie się po ścianach, które jest trochę prostsze, niż możecie się tego spodziewać. Po prostu jeżeli jest jakaś powierzchnia, do której można się przyczepić, wciskamy przycisk E na klawiaturze, czyli przycisk akcji, i bohater automatycznie wspina się wtedy po ścianie. Nie mamy większej kontroli nad tym ruchem. Podobnie jest z skakaniem na, jak w platformówkach, na takie poziome rury, na których można się huśtać i potem wyskakiwać. To również dzieje się automatycznie, po prostu wskakujemy na rurę i gra wyrzuca nas jak z procy w kierunku, w którym powinniśmy się znaleźć. A oprócz tego pojawiło się trochę dodatkowych broni, kilka dodatkowych rzeczy, którymi można się zainteresować. Pan KuBaka usiadł właśnie koło mnie. On skończył dużo później niż ja, bo jest dużo słabszym graczem niestety. Jak ci się podobało? Podobało ci się?
No wiesz, jako że jestem dużo słabszym graczem, to trudno jest mi się tutaj wypowiadać, ale spróbuję. Dla mnie Doom Eternal jest zaskoczeniem pod względem tego, ile można było wprowadzić do tej gry. Nowe mechaniki, nowe sposoby poruszania się, inny poziom, inny, to znaczy inny sposób projektowania poziomu też daje tutaj popis. Ja się mega jaram. To jest tak jak czułem ostatnio, że mam taką grową depresję, że nie chce mi się w nic grać. Chce mi się żyć teraz.
Podobają ci się życia?
Dziwne to jest. Nie mogłem się przyzwyczaić do tego, jak zbierałem te życia. Nie do końca jestem w stanie jakoś uzasadnić to gameplayowo, bo tak no jesteśmy, wiesz, tak wcześniej ginęliśmy i się odradzaliśmy. To teoretycznie było do przyjęcia, ale te życia jakiś taki dziwny element wprowadzają.
Oni mocno idą w retro, bo w tutorialu była muzyczka taka typowo klasyczna z czasów pierwszego Dooma.
Tak.
Przy znajdowaniu sekretów leciały takie jingle pikselowate i tak dalej, więc oni bardzo mocno, wydaje mi się, cisną właśnie takie klimaty typowo nostalgiczne, nie?
Bardziej... No tak, tak mi się też wydaje, że zresztą jak teasowali tego Dooma, to chcieli zateasować tę drugą część, która faktycznie wyszła te lata temu, więc tutaj jest to oczko w stronę tych graczy, którzy tę część pamiętają.
Mnie się podobało.
Mi się zajebiście podobało. Mogę mówić zajebiście u siebie?
Możesz mówić zajebiście.
Zajebisty będzie.
Możesz nawet powiedzieć dupa.
Mogę powiedzieć dupa?
Ale tylko trochę.
Fallout 76 dupa.